Dziś pojawiły się interesujące informacje z kierunku Pokrowska. Tutaj ukraińskie wojska kontynuowały kontrataki i rozpoczęły kolejny atak na rosyjskie pozycje wzdłuż linii kolejowej w pobliżu Kotlyne, oskrzydlając Rosjan w doskonale wykonanym manewrze. Wraz z zajęciem przez Ukraińców jedynej rosyjskiej trasy ataku pod całkowitą kontrolę ognia nadzieja Rosjan na zdobycie Udaczne została potencjalnie utracona na zawsze. Siły ukraińskie wykorzystują swoje ostatnie sukcesy w sektorze Pokrowsk, starając się odepchnąć wojska rosyjskie dalej od miasta. W ciągu ostatnich kilku tygodni ukraińskie kontrataki okazały się bardzo skuteczne, demonstrując ich zdolność do identyfikowania i wykorzystywania słabych punktów w rosyjskich liniach oraz wykonywania precyzyjnych i dobrze zorganizowanych operacji, aby to osiągnąć. Ukraińcy wykorzystują teraz okazję do rozpoczęcia kolejnego manewru ofensywnego na południowy zachód od Pokrowska, celując w rosyjskie pozycje w pobliżu Udaczne, aby zakłócić postępy wroga i zabezpieczyć krytyczny teren obronny. Ukraińska obrona w Udacznej jest dobrze połączona z centralnymi ukraińskimi liniami zaopatrzenia, z boczną drogą prowadzącą do autostrady Pokrowsk-Dnipro i bezpośrednią drogą zaopatrzenia do Mierzowej, większej osady, która ułatwia szybką rotację żołnierzy i uzupełnienie zapasów. W przeciwieństwie do Rosjan, którzy mają trudności z transportem posiłków ze względu na zagrożenia ze strony ukraińskich dronów, Ukraińcy mogą szybko przemieszczać wojska i zaopatrzenie, wzmacniając swoje pozycje z minimalnym opóźnieniem. Siły rosyjskie w rejonie Pokrowska stoją przed poważnymi wyzwaniami, brakiem personelu, przeciążonymi liniami zaopatrzeniowymi i trudnościami z utrzymaniem ufortyfikowanych pozycji. Ich niezdolność do konsolidacji zdobytych pozycji pozostawiła ich podatnymi na ukraińskie kontrataki, których nasilenie obserwujemy. Raporty wskazują, że rosyjskie jednostki często mogą rozmieścić tylko jednego lub dwóch żołnierzy na raz, aby zająć lub wzmocnić pozycję, co jest oznaką nie tylko skrajnego obciążenia zasobów, ale także przytłaczającej przewagi ukraińskich dronów w Pokrowsku. Ze względu na wysokie zagrożenie z powietrza ze strony ukraińskich dronów, rosyjscy żołnierze nie mogą korzystać z pojazdów opancerzonych w pobliżu linii kontaktu i czasami muszą przejść pieszo do 10 km, aby dotrzeć do swoich pozycji, co dodatkowo wyczerpuje ich, zanim jeszcze zaangażują się w walkę. W międzyczasie Ukraina zademonstrowała swoją zdolność do przeprowadzania skutecznych kontrataków poprzez integrację wsparcia dronów i artylerii z operacjami naziemnymi, co doprowadziło do druzgocących strat rosyjskich. Doskonała koordynacja tych systemów sprawia, że rosyjskie postępy stają się coraz bardziej kosztowne, ponieważ każdy ruch jest ściśle monitorowany i rażony za pomocą precyzyjnych uderzeń. Pomimo prób wykorzystania zamarzniętego terenu do rozmieszczenia ciężkiego sprzętu, siły rosyjskie walczą o konsolidację zdobyczy, a analitycy zauważają, że ukraińskie systemy walki radioelektronicznej zaczynają teraz zakłócać rosyjską nawigację bomb szybujących, ograniczając najsilniejsze rosyjskie wdrożenie ich wsparcia powietrznego. Ukraińcy zidentyfikowali kluczowy słaby punkt w rosyjskiej obronie, sieć okopów w linii drzew na południe od Udaczne, która rozciągała się w kierunku linii kolejowej i była wykorzystywana przez siły rosyjskie do rozpoczęcia ataków i ochrony naziemnych linii komunikacyjnych. Geolokalizowane nagrania z drona obserwacyjnego pokazują, jak Ukraińcy monitorowali pozycje, co pozwoliło im wykryć i razić precyzyjnie okopy, w których znajdowali się Rosjanie za pomocą dronów FPV.
Następnie ukraińscy żołnierze w białym zimowym kamuflażu ostrożnie oczyścili okopy granatami i ostrzałem z broni strzeleckiej. Gdy Ukraińcy szybko wzmocnili obszar i zaczęli prowadzić własną kontrolę ognia, rosyjscy żołnierze zdali sobie sprawę, że zostali oskrzydleni i masowo wycofali się z linii kolejowej. Odzyskując te okopy, siły ukraińskie usunęły krytyczny punkt startowy dla rosyjskich ataków i ustawiły się tak, aby uniemożliwić dalsze rosyjskie ruchy w tym kierunku. Dobrze przygotowane struktury obronne służą teraz jako ukraińskie twierdze i zapewniają im kontrolę ogniową nad rosyjskimi drogami ataku na Udaczne, co prawie uniemożliwia siłom wroga przywrócenie przyczółka w tym obszarze. Ponieważ Ukraińcy utrzymują silną kontrolę ogniową nad rosyjskimi podejściami za pomocą dronów, nadal mogą zebrać tylko małe grupy szturmowe piechoty, co sprawia, że jest mało prawdopodobne, aby Rosjanie byli w stanie odbić tę twierdzę w najbliższym czasie. Ogólnie rzecz biorąc, po tym jak siły rosyjskie zostały zmuszone do wycofania się z linii kolejowej, Ukraińcy mają teraz dobrą okazję do oczyszczenia kolejnych pozycji wroga na zachodniej flance Pokrowska. Kontynuując wykorzystanie rosyjskich słabości, siły ukraińskie mogą przesunąć swoje linie jeszcze dalej, zapewniając, że rosyjskie ataki na Pokrowsk będą coraz trudniejsze. Na koniec oficjalnie rozpoczynamy naszą pierwszą wiosenną wyprzedaż. To najlepsza okazja, aby wesprzeć nasze niezależne ukraińskie raporty, a jednocześnie uzyskać ogromną 40% zniżkę na subskrypcję. Jak wiecie, ta wyprzedaż przypada na bardzo trudny czas dla Ukrainy. Dlatego właśnie teraz twoje wsparcie jest ważniejsze niż kiedykolwiek. Dzięki subskrypcji nie tylko wesprzesz nasze wysiłki, ale także uzyskasz dostęp do naszych ekskluzywnych spostrzeżeń, kompleksowych przeglądów wszystkich frontów i strategicznych filmów geopolitycznych. Jeżeli chciałeś wesprzeć nasze wysiłki, ale nigdy nie miałeś okazji, teraz jest idealny moment, aby to zmienić. Sprawdź więc link w opisie, aby dołączyć do naszej sprawy i zostać ekskluzywnym członkiem naszej społeczności. Doceniam wszystkich, którzy zdecydowali się do nas dołączyć. Wasze wsparcie znaczy dla nas wszystko.